32. piesza pielgrzymka wrocławska dotarła do miejsca, które dla wielu pielgrzymów jest święte. To Górka Przeprośna. To miejsce jest święte chociażby przez to, że dokonuje się ogromna moc przebaczenia i podziękowania nawzajem tym, którzy w grupie, tym, którzy w służbach wędrowali na Jasną Górę. To tutaj pielgrzymi tworzą naprawdę jedną wielką rodzinę przez to, że są już praktycznie u progu klasztoru jasnogórskiego. Wchodząc na plac Górki Przeprośnej, widać było wieżę klasztoru jasnogórskiego. Widać było wśród wielu pielgrzymów wzruszenie, łzy. To był ten moment, kiedy uświadomili sobie: tak, dotarłem już do Matki i jestem blisko. Tutaj na Górce Przeprośnej zostanie odprawiona msza święta też w bardzo historycznych dla nas intencjach. Tu zawsze nasza pielgrzymka wrocławska modliła się w intencji naszej ojczyzny, o wolność. I te intencje na Górce Przeprośnej również zostaną podane. Tu na Górce Przeprośnej stoi krzyż, duży, potężny krzyż, który przynieśli wrocławscy pielgrzymi. Jednego roku nieśli krzyż z wrocławskiej katedry, aby w następnym roku przynieść figurę Chrystusa. Tu czujemy się jak u siebie, ponieważ wiemy, że pośrodku jest Chrystus, a tam, gdzie pośrodku jest Chrystus, wiemy, że nic nas złego nie może spotkać. Tegoroczna 32. pierwsza pielgrzymka była również po to, aby uszczęśliwiać Pana Jezusa. I gdy patrzy się na pielgrzymów teraz tu przeżywających radość dotarcia na Jasną Górę, widać, że są szczęśliwi właśnie z tego powodu, że mogli uszczęśliwiać Pana Jezusa swoim życiem. W tym roku w naszej pielgrzymce było wiele pokoju. Ten pokój udzielał się z grupy na grupę, z grup na służby. Nie mieliśmy żadnych poważnych problemów, trudności, niebezpieczeństw. Pielgrzymka przeszła naprawdę jako rekolekcja w drodze. Ta radość wyraża się w różny sposób. Pielgrzymi budują wieże, wznoszą ogromne okrzyki, bardzo dziękują swoim przewodnikom, trochę może niebezpiecznie, podrzucając ich do góry, ale na pewno z ogromnym pietyzmem ich łapią. Górka Przeprośna to miejsce, z którego wyruszymy już oczyszczeni na Jasną Górę, aby z czystym sercem, z czystą duszą pokłonić się Matce Bożej.